Chciałbym przywitać serdecznie kolejnego naszego gościa, trenerkę, bo to nie jest gość, to jest, współpracuje z nami, Ania Konarzewska, polonistka z Gdańska, liderka kreatywnej pedagogiki, świetna inicjatywa lokalna, ale nie tylko, bo wychodzimy poza lokalność trochę. Dodatkowo tutaj adminka grupy Lekcja z wychowawcą oraz poloniści z pasją. Autorka książki Niezwykły wychowawca, który Państwu polecamy. No i już oddaję Tobie, Aniu, głos.
Dobry wieczór wszystkim. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za zaproszenie do tej piętnastki na start, na rozpoczęcie nowego roku szkolnego. Chciałabym przedstawić pomysł, którego właściwie inicjatorem, pomysłodawcą był Darek Martynowicz. Ja ten pomysł modyfikowałam kilkakrotnie i dzisiaj podzielę się właśnie też taką wersją moją zmodyfikowaną tego pomysłu Darka na spotkanie z uczniami. I mam nadzieję też, że Państwo wykorzystają ten pomysł. Właściwie on jest na tyle uniwersalny, że można wykorzystać te inspiracje na każdym etapie roku szkolnego, nie tylko na rozpoczęcie roku szkolnego, ale na każdym etapie naszej wspólnej podróży z uczniami. I można też ten pomysł przełożyć świetnie w bardzo prosty sposób na edukację zdalną, więc to będzie taki bardzo uniwersalny tutaj pomysł dla naszych uczniów na pierwsze spotkania z nimi, na pierwsze zajęcia wychowawcze, albo czasami też jak idziemy na jakieś zastępstwo i chcemy, żeby ten czas był spędzony z uczniami w jakiś taki sensowny sposób, no to też możemy ten pomysł wówczas ze sobą zabrać. Zaczynamy od podróży. Jesteśmy w tym takim powakacyjnym klimacie, więc zostańmy po prostu w tym takim klimacie. Nie odbierajmy od razu uczniom tych emocji wakacyjnych, nie mówmy im od razu o podręcznikach, o innych ważnych rzeczach, które spotkają ich za chwilę właśnie na tej drodze edukacyjnej, ale zostańmy w tym klimacie właśnie takim podróży, klimacie wakacji. Porozmawiajmy o podróży i poprośmy ich na sam początek, żeby przygotowali za pomocą swoich właśnie telefonów komórkowych, znaleźli jakiś cytat, sentencję, powiedzenie, w którym słowo kluczowe to podróż.
I mają w tej sieci właśnie wyszukać, wygrzebać myśl, sentencję, która jest im bliska do tego, co myślą na temat podróżowania, na tego, co myślą na temat podróży. I mogą się tutaj właśnie dzielić tymi pomysłami, tymi swoimi cytatami, sentencjami na forum. Mogą o tym mówić. To jest takie wprowadzenie właśnie do tego, co za chwilę się pojawi. Następnie, jak już sobie te cytaty omówimy, uczniowie chętni wejdą też w dyskusję na temat tego podróżowania, czym jest w ogóle podróż dla człowieka, no to wyświetlimy im wiersz Jarosława Borszewicza. Można ten wiersz przeczytać albo można też wyświetlić. Jest to wiersz, jak tutaj zauważamy, wiersz, który mówi, pokazuje właściwie podróż troszeczkę z innej perspektywy, podróż taką w głąb siebie, podróż jako samopoznanie, bo nam zależy też na tym pierwszym spotkaniu z uczniami, prawda, żeby też wzajemnie się poznać, żeby troszeczkę odkryć karty przed innymi, tym, kim jestem, prawda, kim jest ten Janek, kim jest ta Dorotka, kim jest ta Kasia. I tutaj właśnie też te ćwiczenia, które przygotowałam, mają odkryć tak jakby to, co uczniowie sobą reprezentują, to, co jest ich wartością, to, co ich interesuje i podzielić się tym właśnie z klasą. Oczywiście pamiętajmy, że te wszystkie ćwiczenia, które tutaj będziemy wykonywać, to robi też nauczyciel. To nie tylko robi klasa, ale ja jako nauczyciel również w tę podróż z uczniami się udaję. I tutaj właśnie można porozmawiać o tej podróży takiej w głąb siebie jako samopoznanie i powiedzmy właśnie uczniom, że zabieramy ich właśnie w taką podróż, gdzie po prostu będziemy odkrywać siebie. Będziemy zatrzymywać się na różnych przystankach, na różnych stacjach i będziemy o tym dyskutować, co nas tam na tych stacjach spotkało. A co będzie na tych stacjach, to dowiedzą się właśnie na kolejnych slajdach. Zaczynamy od tego, że przygotowujemy się do tej podróży i na początku pytamy się uczniów, w co się zapakują, że wszyscy wsiadamy do tego samego pociągu, bo jedziemy właśnie w podróż z nowym rokiem szkolnym, wszyscy jedziemy na tym samym wózku, jesteśmy w tym samym wagonie. I teraz jaką walizkę zabiorę ze sobą? Czy to właśnie będzie walizka, czy to będzie plecak, czy to będzie jakiś neseser, a może jakaś torba bawełniana, tak? A może jakaś tylko torebka, tak? Co zabierają, tak? W jaki sposób się spakują i dlaczego na przykład chcą zapakować się w walizkę, dlaczego na przykład w torbę bawełnianą, tak? Mają to po prostu uzasadnić, dlaczego w taki sposób pakowania sobie wybrali, albo dlaczego taki kolor walizki wybrali, tak?
Kolejne pytanie, jakie im zadajemy i dyskutujemy, to to, co oni do tej torby zapakują, bez czego nie mogą się ruszyć z domu. I na przykład tutaj no niektórzy pewnie powiedzą, że bez ulubionego aparatu fotograficznego, bo lubi się fotografować, lubi sobie robić selfie albo lubi robić zdjęcia innym osobom, więc wyjdzie już nam tutaj jakiś element pasji tej osoby. Ktoś na przykład powie, że nie wyjedzie w tę podróż bez prostownicy, bo ma niesforne włosy, tak? No to zapakuje prostownicę, bez tego się nie rusza. Tak? Te dzieci po prostu będą mówiły o tych swoich takich najważniejszych przedmiotach codziennego użytku. I to też jest tutaj ważne, że one w ten sposób też wzajemnie się poznają, prawda? Również przez takie mówienie o tym, jakie przedmioty na co dzień nas otaczają i dlaczego są dla nas ważne. Tutaj właśnie mówimy o tych pakunkach. No i następnie mówimy, że zatrzymujemy się na pierwszej stacji, jest to stacja emocji i uczniowie mają się zastanowić właśnie nad tym, jakie emocje będą towarzyszyć im podczas tej podróży. Ja tutaj wykorzystuję często właśnie na zajęciach wychowawczych, ale też na lekcjach języka polskiego grę na emocjach. Polecam, można kupić w Empiku, można kupić w internecie, naprawdę bardzo popularna, powszechna gra. Jeżeli natomiast nie macie jej, to polecam zrobić takie ćwiczenie z uczniami, narysuj prognozę pogody na tę podróż. Prognozę pogody w sensie metaforycznym, prawda? Jakie emocje w tej prognozie pogody pojawią się, tak, podczas tej podróży. Dlaczego te emocje się pojawią, tak? Nazwij te emocje i jak ty sobie z tymi emocjami podczas tej podróży chcesz poradzić? Jakie masz rozwiązania na poradzenie sobie z tymi emocjami? To jest też to, o czym mówiła Marta Młyńska, tak? Żeby właśnie pytać, dopytywać, stawiać pytania, szukać rozwiązań, pobudzać do działania, do samodzielnego myślenia. I to ćwiczenie właśnie też na podstawie tej gry o emocjach na pewno usprawni i ułatwi nam komunikowanie się, jeżeli chodzi właśnie o mówienie o swoich uczuciach. Kolejna stacja, na której się zatrzymujemy, to bohater literacki, albo filmowy, albo serialowy. Czyli zadajemy uczniom pytanie, którego bohatera literackiego, filmowego zabrałabyś ze sobą w tę podróż. Dlaczego akurat tego bohatera? Za co go cenisz? Które umiejętności tego bohatera pomogą ci zmierzyć się na przykład z tą codziennością w tej podróży. I tutaj też uczniowie bardzo ciekawie odkryją też te swoje umiejętności, odkryją swoje mocne strony, Też to utożsamianie się z tym bohaterem literackim pomaga też właśnie mówić przede wszystkim o sobie. I myślę, że to też jest taka bardzo ważna stacja, bo ten bohater literacki czy ten bohater filmowy, a może jest to postać też autentyczna, tak? Więc tutaj też no, nie ograniczajmy też tylko do postaci literackiej, filmowej, ale też do postaci autentycznej można tutaj się odwołać. No i kolejna stacja, na której się zatrzymamy, to jaki jest cel Twojej podróży? I tutaj takim must have'em i uważam i polonisty, i językowców, i wychowawcy są właśnie karty Dixit. Obojętnie jaki typ tej karty, czy to są przygody, czy to są marzenia, nie ma znaczenia, czy jest to ten klasyczny zestaw, naprawdę nie ma to znaczenia. Te karty Dixit przez metaforyzację pomagają otwierać umysły dzieci, na pewno też pobudzają do mówienia na forum o tym, co się myśli, pomagają też wyrażać opinie, formułować jakąś opinię właśnie też na forum, więc naprawdę polecam karty Dixit do takiego działania. Jeżeli nie mamy kart Dixit, to po prostu możemy też zapytać się uczniów, tak, co jest celem Twojej podróży, tak, i te cele mogą być różne, tak. Ktoś może powiedzieć, że na przykład moim celem jest na przykład pisanie lepszych rozprawek z języka polskiego, tak? Ktoś może powiedzieć, moim celem jest zaprzyjaźnienie się z kimś, poznanie przyjaciela w tej szkole. Ktoś może powiedzieć, że moim celem jest poznanie samego siebie. Ktoś może powiedzieć, że jego celem jest na przykład zdanie matury, tak? No te cele mogą być naprawdę rozmaite, mogą być różne. Oni mają ten cel swojej podróży właśnie określić za pomocą tej karty. Jeżeli nie mamy kart, no to po prostu też mówimy o tym na forum. Albo można jeszcze wykorzystać, bo na kolejnej stacji mamy makulaturę. Można wykorzystać zamiast kart Dixit makulaturę, z której mogą sobie po prostu wyciąć ten obrazek, który metaforycznie będzie o tym ich celu podróży mówił. I teraz kolejna stacja to właśnie stacja, która ma opisać w pewien sposób właśnie podróż tego ucznia. On ma wydrzeć z makulatury, z gazet, z czasopism, a podejrzewam, że w każdej bibliotece jest makulatura, w każdej bibliotece szkolnej. Wystarczy poprosić o to właśnie nauczycieli biblioteki i na pewno zdobędziecie Państwo makulaturę. Uczniowie mają Wydrzeć albo wyciąć właśnie nagłówki, tytuły z czasopism albo grafikę, z których mogą utworzyć jakiś taki kolaż, który będzie odzwierciedlał w ogóle te wszystkie etapy podróży, co będzie pasowało do tej podróży tego ucznia, właśnie jak ten uczeń widzi swoją podróż, jakie będzie widział też przeszkody w tej podróży do swojego celu. I tutaj też takie właśnie głośne mówienie na forum o tych swoich emocjach, też trudnościach i o tym też, co Marta mówiła, ja znowu się do tego odwołam, że jakie jest prawdopodobieństwo, że coś właśnie złego może się stać, prawda? Bo tutaj też na pewno pojawi się dużo takich sytuacji właśnie blokujących, przeszkód, stresu, czego oni się mogą bać, co będzie wzbudzać w nich jakąś niepewność. I tutaj właśnie zadać to pytanie, tak? To jak przewidujesz, czy to w ogóle się może wydarzyć, tak? Czy jakie jest prawdopodobieństwo, że to, o czym mówisz, rzeczywiście może się stać i jeżeli tak twierdzisz, to jak temu zapobiec? I to jest właśnie takie tutaj też potrzebne, abyśmy mogli o tych swoich emocjach, o tych swoich takich stresogennych sytuacjach też porozmawiać. No i ostatnia stacja, o której chcę powiedzieć, to kolejne must have i polonisty, i właściwie też może być anglisty, może być też nauczycieli od języków obcych, ale też wychowawcy. Ja zbieram korki po sokach Tymbark. Tam są takie właśnie krótkie hasła. Jeżeli nie macie tych korków, nie zbieracie ich, to możecie poprosić uczniów, aby przynieśli ze sobą na tę lekcję właśnie sok Tymbark. Albo z kapslem, albo właśnie z tym korkiem. I teraz jak będziemy wykorzystywać te korki? Jeżeli ja je mam, no to uczniowie po prostu podchodzą i z tej gromady korków wybierają po prostu krótkie hasła, które przydadzą im się na tę podróż. I mają też pomyśleć, jak te hasła, w jakich sytuacjach będą je wykorzystywać, kiedy im się te hasła przydadzą, właśnie podczas których wydarzeń mogą im się te hasła przydać. I tutaj jeżeli uczniowie też przyniosą ze sobą te soki Tymbark, no to mogą pod nakrętką właśnie odkryć, co się tam kryje, prawda, jakie hasło i w jaki sposób w takim razie to przypadkowe hasło, które im się trafiło podczas kupowania tego soku, mogą po prostu wykorzystać podczas tej swojej podróży. Te ćwiczenia naprawdę tutaj pozwalają na to, żebyśmy potrafili w ogóle o sobie mówić, o sobie, o swoich emocjach, ale też poznawać siebie nawzajem, tak? Bo ja dyskutuję w trakcie tego spotkania z każdym z uczniów, oni też dyskutują ze sobą i nawet jeżeli znajdzie się uczeń podczas tego spotkania, który no nie będzie chciał mówić o tym, co tam za hasła się pojawiły, co tam pojawiły się za emocje, ale jeżeli on będzie wykonywał te ćwiczenia, to on przejdzie przez autorefleksję, tak? On po prostu też tutaj dzięki takiej autorefleksji pozna samego siebie, a na pewno też usłyszy o swoich kolegach, koleżankach ciekawe, interesujące rzeczy. Ja już widzę, że jest deadline. <laughs>
Ale to jest doskonały moment. Ania jest urocza, ale oprócz tego mądra i bardzo podziwiam Cię, Aniu, za to, że zawsze jesteś osobą, która powie, że się od kogoś inspiruje i też dziękuję Ci bardzo za to, dlatego że ja też od Ciebie się inspiruję i dużo się od Ciebie nauczyłem. Mam Twoją książkę, więc nie często się to zdarza, niestety mówię to ze smutkiem w świecie edukacyjnym, nawet nas nauczycieli, czy też właśnie w świecie trenerskim, czasami bywa z tym różnie, ale myślę, że to jest doskonały moment, żeby zapowiedzieć coś ważnego, mianowicie
Ja już mam nawet odpalone.
tak, już niedługo Ania poprowadzi u nas szkolenie i to szkolenie z podwójną mocą, ponieważ jak Państwo już widzieliście, my z Bartkiem rozpoczynamy 6 września taki cykl trenerskie duety.
<laughs>
To jest w ogóle nowość szkoleniowa. Żaden ośrodek nie ma takiego cyklu. O czym pomyśleliśmy? Chcieliśmy zapraszać Państwa co jakiś czas, będzie tych szkoleń maksymalnie 3, myślimy, w miesiącu, na trenerskie duety właśnie, tak, abyście Państwo podczas jednego szkolenia otrzymali od nas dwoje prowadzących, bądź dwie prowadzące, bądź dwóch prowadzących, ale na pewno dwa różne tematy. I serdecznie zapraszamy Państwa na 15 września na 17:30 na szkolenie, które poprowadzą wspólnie Michalina Ignaciuk oraz Ania Konarzewska. Michalina Ignaciuk powie o wsparciu uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi i o różnych technikach nauczania uczniów z SP, natomiast Ania powie o czymś, co jest dla mnie też bardzo istotne, mianowicie o korczakowskim spojrzeniu na godziny wychowawcze i pewnie pojawi się...
Nie słyszę, przerwało mi. Tak.
Darek się zaciął, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że na Facebooku wszystko jest ok.
Zaraz zobaczymy.
O, teraz chyba słychać.
Już jest Darek. Tak, Ania powie właśnie o korczakowskim spojrzeniu na godziny wychowawcze, to też jest zarówno dla Darka, jak i dla mnie ważne. I tak jak Darek to, co ucięło, myślę, że to chciałeś, Darku, powiedzieć, że na pewno się pojawi jeszcze większa garść inspiracji dla Państwa, bo to będzie podwójna dawka, nawet jeszcze większa, bo 2 razy 45 minut z Anią to jest, drodzy Państwo, jak wycieczka stąd w kosmos i na pewno tych inspiracji nie zabraknie. Zapraszamy serdecznie już 15 września o godzinie 17:30 na szkolenie akredytowane z Anią i Michaliną.